Dzisiaj, dwudziestego trzeciego lutego, w niedzielę trwa jubileusz diakonów. I w związku z tym w internecie pojawiła się masa publikacji na temat diakonatu stałego, że diakoni stali udali się do Rzymu, że diakoni stali przyjmują święcenia, że diakoni stali mają swój jubileusz w Rzymie. Wdałem się w jakąś dyskusję internetową, która okazało się była poważniejsza niż zamierzałem w sprawie tego terminu, w sprawie tego określenia, że mamy diakonów stałych i mamy diakonów, no właśnie, jeżeli ktoś jest diakonem stałym, to kim jest ten inny diakon? Czy on jest w takim razie diakonem niestałym? Czy on jest diakonem zmiennym? Skąd takie rozróżnienie? Osobiście jestem gorącym zwolennikiem mówienia po prostu o diakonach, o tych, którzy przyjęli święcenia diakonatu. Rzeczywiście bowiem ten urząd w Kościele na długie wieki zaniknął. To był urząd niesamowicie ważny. Do tej pory w liturgii Kościoła, kiedy mamy przy ołtarzu biskupa, diakonów i prezbiterów, to diakoni są po prawej stronie i po lewej stronie biskupa, najbliżej niego, a dopiero dalej siadają przy ołtarzu prezbiterzy. Bo rzeczywiście w starożytności struktura Kościoła i hierarchia wyglądały odrobinkę inaczej. Przede wszystkim w starożytności było jasne, że głową Kościoła jest biskup. To był człowiek, który był blisko wspólnoty. To był człowiek, który nie kierował tak rozległą wspólnotą, że wierni widzieli go raz na rok, albo czasami nawet przez całe swoje życie mogli nigdy osobiście swojego biskupa nie spotkać i czasami nawet nie wiedzieli, kto jest tym biskupem. Wspólnoty były mniejsze, mniej liczne i biskup był na czele wspólnoty. Trochę tak jak proboszcz w dzisiejszej strukturze kościelnej. I ponieważ posługa, którą wykonują ci, którzy są odpowiedzialni za wspólnotę, nie sprowadza się do jednego urzędu, to nie jest monarchia absolutna, a reszta tylko ma wykonywać posługę, dlatego część zadań wspólnoty Kościoła odpowiedzialnych spoczywała na najbliższych współpracowników biskupa i to byli diakoni. Dowodem na to są przede wszystkim męczeństwa, męczeńskie śmierci przywódców Kościoła w czasie prześladowań, bo kiedy Imperium Rzymskie pod koniec trzeciego i na początku czwartego wieku chciało zniszczyć Kościół, to przede wszystkim uderzało w ludzi odpowiedzialnych, w zarząd Kościoła, w kierownictwo Kościoła. I mamy masę świadectw, że śmierć męczeńską ponosili biskupi i diakoni. Prezbiterzy, którzy byli gdzieś na obrzeżach miast, którzy kierowali wspólnotami mniejszymi na wioskach, oni często gdzieś unikali prześladowań z tego prostego powodu, że łatwo było im się gdzieś wycofać, schować, ukryć na ten czas, kiedy no to było niebezpieczne, żeby publicznie się pokazywać jako chrześcijanin, jako jeszcze odpowiedzialny za, za wspólnotę, za wspólnotę Kościoła.
I tak naprawdę rola diakonów w starożytności to była rola podobna do tych duchownych, którzy teraz mają święcenia prezbiteratu, którzy gdzieś pracują, posługują w kurii biskupiej, którzy kierują seminariami duchownymi. Oni nie mają swoich wspólnot, nie są częścią parafii, nie są częścią wspólnoty, ale właśnie ze względu na to, że są bardzo blisko biskupa, stanowią jego najbliższych współpracowników. I wszyscy doskonale wiemy, że rola tak zwanych kurialistów w diecezji jest wyjątkowa, jest niesamowicie ważna i bardzo wielu księży marzy właśnie o tym, żeby się znaleźć w szeregu kurialistów, bo chcą tak pełnić swoją posługę w sądach kościelnych, w instytucjach kościelnych, chcą być dyrektorami wydawnictw, chcą być szefami Caritas, chcą być jakoś zaangażowani w innego rodzaju posługę niż tylko przewodzenie wspólnocie diecezjalnej, wspólnocie parafialnej. I w starożytności to byli diakoni. I to był bardzo konkretny urząd, który właśnie nie wiązał się z byciem szefem wspólnoty, ale wiązał się z funkcją pomocniczą. I właśnie dlatego, że w starożytności chrześcijanie głęboko wiedzieli, że nie da się sprawować władzy bez pomocy innych, bez zaangażowania innych, dlatego ten urząd w Kościele był niesamowicie ważny. Z czasem struktura Kościoła się bardzo mocno zmieniła i mamy potem czasy średniowiecza, mamy potem czasy późniejsze, w których tak naprawdę cała posługa Kościoła sprowadziła się do stanu kapłańskiego. Wtedy wypracowuje się całą teologię kapłaństwa, wtedy już coraz silniejszy nacisk kładzie się na to, na, na, na to kapłaństwo, które nazywamy służebnym, a znika troszeczkę na dalszy plan to kapłaństwo powszechne ludu Bożego, kapłaństwo królewskie. I z tego samego powodu znikają diakoni, bo oni właśnie nie są liderami wspólnoty, a kapłaństwo zostało przypisane tylko i wyłącznie tym, którzy przewodniczą Eucharystii, czyli którzy stoją na czele wspólnoty. A zatem kapłanami nazywano biskupów i, i, i prezbiterów, którzy mają swoje wspólnoty, przewodniczą Eucharystii i przewodniczą Kościołowi. Są na czele. I do tego stopnia ten urząd diakonatu wyparował, że tak naprawdę zaczęto traktować tylko i wyłącznie diakonat jako krok do święceń prezbiteratu, że ten diakonat był czystą formalnością, że ten diakonat był taki właśnie przejściowy, że jego nie traktowano tak naprawdę poważnie, to było trochę takie przedbieg, przygotowanie, takie zaręczyny przed prawdziwym ślubem, którym były święcenia prezbiteratu. Natomiast Sobór Watykański drugi, który odnawia struktury kościelne, wracając do korzeni, przywraca diakonat jako posługę stałą, jako urząd w kościele, który właśnie nie jest podporządkowany kapłaństwu, nie jest podporządkowany temu, że ja tylko na rok czy na jakiś czas, na chwilę jestem diakonem, ale nie traktujcie mnie tak naprawdę jak diakona, traktujcie mnie już prawie jak księdza, jak prezbitera. Niektórzy pewnie czasem już myślą o byciu biskupami. Natomiast Sobór Watykański przywrócił właśnie diakonat jako pełnoprawny urząd. I stąd mówi się w dokumentach Kościoła o trwałym stopniu święceń z tego prostego powodu, że należałoby przywrócić diakonat jako rzecz stałą. Osobiście jestem więc gorącym zwolennikiem mówienia po prostu o diakonach. To są diakoni, którzy mają swoje miejsce w Kościele, którzy są częścią hierarchii kościelnej. Oni oczywiście nie kierują wspólnotami, oni nie należą do prezbiterium, oni nie należą do episkopatu, ale bez nich funkcja prezbitera i funkcja biskupa naprawdę ucierpi, jeżeli diakon nie będzie traktowany poważnie jako stały współpracownik tych, których nazywamy kapłanami, czyli dzisiejszych księży i dzisiejszych biskupów. Z drugiej strony gdzieś cały czas właśnie w tym podkreślaniu, że to są ci stali diakoni, to są ci stali diakoni, czasami nie tyle chodzi o podkreślenie wagi tego urzędu, ale o tak naprawdę deprecjonowanie ich wobec tych przejściowych diakonów, którzy są tylko na chwilę, ale już tak naprawdę są kapłanami. Natomiast ci diakoni, którzy otrzymują święcenia z myślą o tym, że są cały czas kandydatami do święceń prezbiteratu, tak naprawdę uczestniczą w tym samym sakramencie, uczestniczą w tym samym urzędzie. Nie ma żadnej różnicy między diakonem, który jest równocześnie kandydatem do kapłaństwa, bo złożył przed święceniami diakonatu przyrzeczenie celibatu, a zatem zgodnie z dzisiejszą dyscypliną sakramentalną święceń może być kandydatem do święceń prezbiteratu i potem oczywiście jako prezbiter jest cały czas potencjalnym kandydatem do święceń biskupich. Tylko się tym różni właśnie, że żyje w celibacie i że jest kandydatem do, do święceń, do święceń prezbiteratu. Natomiast co do samej, samego urzędu, to jest dokładnie ten sam urząd. Kiedy w archidiecezji łódzkiej po raz pierwszy biskup ustanowił diakonów, którzy nie mogą być już potem wyświęceni w chwili obecnej na prezbiterów, bo żyją w małżeństwach, bo są kandydatami tylko i wyłącznie do stopnia diakonatu, uczynił to równocześnie z ustanowieniem diakonami tych, którzy są dalej kandydatami do święceń prezbiteratu, bo diakonat to jest, jest tym samym stopniem. A co do tej stałości, czy do tej niestałości diakonatu, czy to jest przejściowy czas, czy to jest nieprzejściowy czas, to przede wszystkim warto pamiętać, że ten, kto jest diakonem, ale nie jest kandydatem do prezbiteratu, bo żyje w małżeństwie i nie może żyć w celibacie w takiej sytuacji, nie znaczy, że taka sytuacja się nie może zmienić. Zdarza się przecież, że mąż traci żonę. Zdarza się przecież, że małżeństwo ustaje właśnie przez śmierć. I wtedy, jeżeli ktoś jest diakonem, który był wyświęcony jako mężczyzna żonaty, ale z czasem owdowiał, jako wdowiec może złożyć przyrzeczenie celibatu i może stać się kandydatem do święceń prezbiteratu. A z drugiej strony, jeżeli ktoś przyjął święcenia diakonatu, ale równocześnie pozostaje kandydatem do święceń, to przecież nie jest napisane w jakiejś umowie z Kościołem, że tym diakonem jesteś tylko na rok, że to jest tylko przejściowe, że prze, przeczekasz kilka miesięcy i będziesz wyświęcony na prezbitera. Nikt nikomu takiej gwarancji przy święceniach diakonatu nie daje i nawet kandydat żyjący w celibacie, który przyrzekł celibat przed święceniami diakonatu, nie ma obiecanego, zagwarantowanego na piśmie z pieczęciami biskupimi, że za rok będziesz prezbiterem i pójdziesz na, posługiwać na parafię. Są takie sytuacje, że diakon, który jest kandydatem do święceń, wcale nie otrzymuje święceń rok później, dwa lata później, trzy lata później. Coś się może wydarzyć, że pozostaje na tym szczeblu święceń i może pozostać diakonem do końca swojego życia. Nie przyjmował nigdy diakonatu jako przejściowego, który, nie wiem, wygaśnie albo przerodzi się w jakieś święcenia prezbiteratu automatycznie z, z rozpędu, bo to jest, to jest cały proces. Jest oczekiwanie, jest możliwość, jest nadzieja, bo wszyscy chcielibyśmy mieć wielu prezbiterów, wszyscy chcielibyśmy mieć dobrych prezbiterów, żeby każda parafia miała po kilku dobrych prezbiterów, ale przyjmując diakonat nie ma jakiejś pewności, że przyjmując diakonat od razu za dziewięć miesięcy, rok będzie się wyświęconym na prezbitera. Zatem urząd diakona jest urzędem stałym, jest urzędem prawdziwym w Kościele, jest urzędem niesamowicie ważnym w Kościele. A to, czy ktoś z diakona będzie potem wyświęcony na prezbitera, no to zależy od tego, w jakim stanie żyje. Jeżeli przed święceniami diakonatu przy, składa przyrzeczenia celibatu, może być diakonem. I możemy sobie spokojnie wyobrazić na przykład młodych mężczyzn, którzy przyrzekają przed biskupem celibat i przyjmują święcenia diakonatu, nie myśląc nawet o tym, żeby być prezbiterami. On czuje swoje powołanie jako diakon. Nie czuje tego powołania do przewodzenia wspólnocie, tego, co nazywamy dzisiaj kapłaństwem, ale chce być diakonem, chce posługiwać właśnie jako diakon, jako ten, który posługuje ubogim, który angażuje się w dzieła charytatywne, który angażuje się przede wszystkim w głoszenie słowa, a nie w kierowanie wspólnotą, co się wiąże z administracją, z koniecznością, nie wiem, remontowania kościoła, z koniecznością po prostu tego wszystkiego, co dzisiaj oznacza bycie księdzem. A zatem, żeby było jasne, słowa nie są aż tak ważne, żebyśmy kruszyli kopie o to, czy ten jest stały, czy, czy ten jest niestały, ale z drugiej strony słowa są ważne. A zatem mamy w Kościele przywrócony na stałe stopień święceń nazywany diakonatem. I diakonami zostaje teraz dużo więcej mężczyzn, bo do tego stopnia święceń nie ma wymogu celibatu i nie ma takiego oczekiwania, że to jest podwójna prośba, podwójna kandydatura, że człowiek zgłaszający się do biskupa wyrażający wolę zaangażowania się w życie Kościoła poprzez przyjęcie święceń i przyjęcie urzędu, deklaruje równocześnie, że on jest kandydatem do diakonatu i do prezbiteratu. Można być po prostu diakonem w Kościele i na tym można poprzestać i ten urząd jest ważny, zbawienny zarówno dla ludzi, którzy go sprawują, jak i dla wspólnoty, która tym urzędem się cieszy. Zatem pozdrawiam serdecznie wszystkich diakonów, stałych i niestałych, tych, którzy są diakonami i myślą już o tym, że lada, lada dzień przyjmą święcenia prezbiteratu, i tym, którym po prostu diakonat wystarcza, bez względu na to, czy żyją w małżeństwie, czy żyją samotnie, czy obiecywali celibat, czy nie przysięgali, czy takie przysięgi Kościołowi nie składali. Wasza posługa jest niesamowicie ważna i do jakiejś pełni sprawnego kierowania, zarządzania Kościołem, rozeznawania jego potrzeb i szerzenia Ewangelii potrzeba nam biskupów, prezbiterów i diakonów. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dobrego wieczoru z Bogiem.